Dzień dobry, nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Wróciliśmy do słuchawek i do mikrofonu, ponieważ dobry, dynamiczny mikrofon pasuje do takiego profilu mojego głosu i tą książkę, którą będę Państwu czytał, a jak to się przyjmie, to może inne książki, bo dostałem teraz taką fajną książkę, którą też bym chciał Państwu przeczytać. To po prostu lepiej się słucha, kiedy jest dobra dynamika zapisu, kiedy jest dobry, jakby to powiedzieć, charakterystyka mikrofonu i tak dalej. Będziemy czytali sobie książkę Informatyka w służbie ludobójstwa Andrzeja Targowskiego, ale chcę powiedzieć takie słowo wstępne teraz do tego, jak to się wszystko moje zainteresowanie tym zaczęło. Mianowicie byłem w Gdańsku u takiego prepersa, który po prostu, no, fantastyczny człowiek. Kupiłem u niego lampę radiową. No i kupiłem u niego jakąś tam lampę radiową, jakieś tam takie drobiazgi radiotechniczne, które mi były potrzebne tam do czegoś. No i on zaproponował mi herbatę. I to taki typowy prepers, wiecie, mieszka gdzieś tam gdzieś, jakby to powiedzieć, mieszkanie takie typowe, takie prepersowskie. Wykrywacz metalu leży w kuchni na stole. On chodzi po domu w moro i tak dalej, jakieś tam różne rzeczy, wiecie, jak to u prepersa takiego. No i zaczął mi mówić, jak żyje, jak to, jak tamto, zaczęliśmy rozmawiać i ujął mnie tym, że zrobił mi, powiedziałem, napijesz się herbaty? Ja powiedziałem, tak, ale zrób mi dobrej, jeżeli chcesz, mocnej herbaty, słodkiej takiej. I on mi zrobił takiej dobrej, mocnej, słodkiej herbaty, małą filiżankę. I byłem urzeczony. Dlaczego? Bo to znaczy, że ten człowiek słucha. Ja bardzo często proszę o mocną, słodką herbatę, bo bardzo czasami lubię. Ale każdy mi robi zwykłego Liptona w dużym kubku. I ja mówię, ale prosiłem o małą herbatę, mocną. Ludzie odpowiadają mi, to wypijesz pół. No przecież pół nie smakuje jak mała, mocna, wiadoma rzecz. I zaczęliśmy rozmawiać naprawdę mądrze, naprawdę długo, znaczy mi się wydaje, że mądrze. Miał całe półki książek, szafy, dokumenty, ksera, różne inne rzeczy. I w pewnym momencie pomyślałem sobie, Boże, jakie to fajne zrządzenie losu, jaki to jest mądry człowiek. Jak fajnie, że go poznałem. Ale w pewnym momencie powiedział totalną głupotę, totalną głupotę. Mianowicie powiedział coś, co wtedy wydało mi się tak idiotyczne. No, pomyślałem sobie, no, odklejony gość, szkoda. Przed chwilą myślałem, że jest bardzo mądry, a teraz widzę, że jest wariatem. Powiedział, ale wiesz, że gdyby nie IBM, to Holokaust byłby niemożliwy. <laughs> Ja, no, prostak z Teresina, tam czy teraz spod Warszawy, nieobyty, nie znający wtedy filmów Brauna i tak dalej. Nie wiedziałem, o czym on w ogóle mówi i kojarzyłem komputery IBM-a jako te komputery z lat 70., wiecie, te takie bursztynowe albo zielone ekraniki, takie eleganckie panie w garsonkach, lata 70., te takie twarde dyski, które tak chodziły takimi nerwowymi ruchami, jakieś takie sale, drukarki. I to dla mnie był IBM. To dla mnie był IBM. I ja po prostu, dla mnie IBM zaczął się w latach 70. swoimi wspaniałymi komputerami. Zresztą do tej pory znam ludzi, którzy używają tych ThinkPadów czy coś, bo uważają, że to jest kwintesencja i to jest najlepszy komputer, jaki kiedykolwiek laptop do tej pory powstał. A mój kolega ma takiego z rozsuwaną i składaną klawiaturą. To jest po prostu dzieło sztuki. No więc ja pomyślałem sobie, no co za idiota, no jak komputery z lat 70. mogły wpłynąć na Holokaust. Otóż Józek Koźlarz, dziękuję za kawkę. Otóż wpłynęły. On mi to wszystko wyjaśnił, ja dopiero to przyjąłem, że wtedy nie było komputerów sensu stricte, tylko maszyny liczące. I teraz bardzo dużo się mówi, nie wiem jak to będzie w książce, którą będę czytał Państwu, bardzo dużo się mówi na ten temat, że te komputery powodowały zliczanie w obozach i te wybijanie numerów i tak dalej, i tak dalej, te maszyny liczące. Otóż nie. Te maszyny liczące po pierwsze umożliwiły przygotowanie się do wojny, ponieważ one potrafiły obliczyć, oszacować rzeczy, które zajmowałyby normalnie księgowym miesiące, jeżeli nie lata. Czyli tak jak kiedyś Państwu już mówiłem, wkładali karty takie w takim pudełku na przykład z napisem na przykład tam Monachium i wpisywali, ilu jest w Monachium lekarzy. Brr, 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 to przeliczało, przeliczało, przeliczyło. Jest na przykład 1325. A ilu jest pediatrów? Brr, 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 632 czy tam 58. A ile jest pediatrów pochodzenia żydowskiego? Brr, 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 26. A ile w tym jest kobiet? Brr, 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 12. Wszystko wiedzieli. I on mi wytłumaczył, na czym polegała rola tych komputerów. One nie polegały na tym, że znaczono ludzi w Auschwitz. Ona polegała na tym, że najważniejszą rzeczą w czasie wojny co jest? Najważniejszą rzeczą w czasie wojny jest logistyka. To jest najważniejsze. Tam są wszystkie inne rzeczy, te czołgi, tam inne rzeczy, to jest gówno. W tym sensie, że oczywiście dobrze, jak są dobre, jak są fajne, jak wszystko, ale taki Abrams, którego kupiliśmy, który tam waży 60 ton i on nie nadaje się na polskie mosty, na polskie grunty, na polskie podmokłe ziemie wschodnie, ponieważ tam ugrzęźnie.
A poza tym zużywa nawet do 1000 litrów ropy na 100, tego paliwa na 100 kilometrów, więc Abrams jest bezwartościowym złomem, jeżeli nie dowieziemy mu na każde 100 kilometrów jego marszruty polowej 1000 litrów paliwa. Oczywiście nie dowieziemy mu jeszcze tam czegoś, smarów, serwisu i innych rzeczy. Abrams jest o tyle wartościowy, jeżeli tak można powiedzieć w ogóle, o ile wartościowa jest logistyka. Chwała Bogu, my jesteśmy mocni sojuszami i mamy, jak przypuszczam, niesamowitą logistykę. No niesamowitą logistykę. Opowiedziałbym Państwu kiedyś, ale to by zakrawało o zdradę tajemnic, więc nie będę Państwu opowiadał. Ale jakbym Państwu opowiadał, to Państwo pomyśleliby, że fantazjuję. No więc tak, nie powiemy sobie tego. Natomiast chodzi o to, że logistyka jest najważniejsza. I co było najważniejsze w Holokauście? Tak mi tłumaczył ten preppers. Najważniejsze w Holokauście było to, że trzeba było zestawić pociągi, które musiały w ciągu 2 dni, 3, dotrzeć do celu, ponieważ jeżeli by ludzie w ciągu 2 dni umierają z braku picia. Tam nikt nie dostarczał tym ludziom ani jedzenia, ani picia i po prostu to masowo ci ludzie w tych pociągach umierali, ale chodziło o to, żeby jednak 80% tego zasobu ludzkiego dotarło do miejsca przeznaczenia. Żywych. I te pociągi było trzeba zestawić. I nie wiem, czy Państwo wiedzą, że kiedyś pociągi zestawiało się na takich zwanych górkach rozrządowych. Kiedyś pociągi w ogóle, jeszcze za mojej młodości wczesnej, jak stałem na peronie w Lubsku czy w Teresinie, to pociągi jeszcze, jak byłem dzieciakiem, to pociągi były bardzo różnorodne. Na przykład jechały 2 wagony takie kremowe, one woziły tam nabiał czy tam produkty spożywcze, miały takie śmigiełka na dachu. Potem jechały jakieś tam 2 wagony jakieś, wagon pocztowy, jakieś 3 wagony coś, 3 wagony z żelazem, 4 węglarki, potem jechały z deskami, z deskami, z deskami, z deskami, znów jakiś tam inny wagon, inny, cysterna, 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 coś tam, coś tam, coś tam, znowu płaska platforma, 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 deski, deski, bele, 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 koniec. Czyli było bardzo różne rzeczy, jechały na przykład ze Śląska do Warszawy, odbudowa, trud i tak dalej. W tej chwili, jak spojrzycie na pociągi, to pociągi jeżdżą w zasadzie tylko jednorodne. Jak ja obserwuję sobie pociągi w Stanach, jak siedzę i pracuję nocami i siedzę i pracuję nocami, to oglądam sobie różne pociągi w Stanach. Tam są postawione czasami kamery i się loguję w takiej kamerze i oglądam. I oglądam sobie życie miasteczka, jak ludzie sobie rano przyjeżdżają na kawę, szeryf zajeżdża i tak dalej, jest lokalny bar, flaga, urząd pocztowy i to miasteczko jest całe wymarłe, ale jest jeszcze taki rozjazd kolejowy czasami pod kątem. I słuchaj, takie bdang, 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 bdang i te pociągi lecą, lecą, lecą i na przykład jest tam 74 wagony Prawda? Jednolity, na przykład takich z cementem, takie cementowozy, takie trzy gruszki załóżmy, czy na przykład kontenery, przede wszystkim kontenery lecą. W związku z tym, że amerykańskie sieci są niezelektryfikowane, oni często stawiają kontener na kontenerze, przez to ich. Po czym lecą na przykład dwie lokomotywy, potem lecą ileś tam wagonów, już ciężko to oglądać i na końcu jest jeszcze jedna lokomotywa spalinowa. Takie wszystkie to są te same. Więc te pociągi teraz są jednorodne. Wtedy trzeba było je zestawiać na tak zwanych górkach rozrządowych. I rozrządzenie takiego pociągu było ogromną logistyką. I po prostu pociąg, lokomotywa manewrowa, na przykład polska stonka, wpychała taki wagon, je rozrzucano i na przykład przyjeżdżał pociąg cały drewna z Hajnówki i trzy wagony puszczano do Warszawy, trzy do Katowic, trzy coś, ale one jeszcze czekały te wagony, bo jutro dojdą wagony ze Śląska z węglem, a za 3 dni dojdą jeszcze wagony ze stalą. I te pociągi wszystkie czekały na bocznicach, dlatego teraz jak spojrzycie na przykład w Warszawie, to są ogromne ilości różnych bocznic, gdzie zestawiano pociągi i teraz te tereny są bardzo łakomym kąskiem deweloperskim, bo tam trzeba nastawiać biedronek, bo to jest po prostu nam teraz najbardziej potrzebne. A jak z projektem Izera? A, dobrze, bo wszyscy dyrektorzy na tym zarobili i no to dobrze, tak powinno być. Jak któryś jakiś pajac, nie pamiętam, mówił, że będziemy <laughs> jeździli polskimi samochodami elektrycznymi. To jest żenujące, ale może być żenujące, bo przecież my mamy bardzo krótką pamięć. No więc tak, więc te tereny deweloperskie to są właśnie te bocznice i tam się zestawiało pociągi. I pociągi z transportem ludzkim trzeba było zestawiać w sposób szczególnie szybki, szczególnie sprawny i szczególnie sprawnie go dostarczać do Auschwitz. I tym wszystkim zajmowały się komputery. I gdyby nie było tych komputerów, to nie chodzi o numerowanie ludzi w tym, tylko przede wszystkim w obozach, tylko przede wszystkim nie byłoby tej całej ultrasprawnej, jak na tamte czasy, niezwykłej logistyki transportu kolejowego, gdzie te wagony, prawda, jak od Francuzów wymagano kontyngent Żydów, to Francuzi dostarczali więcej tych Żydów niż wymagał kontyngent, a Norwegowie nawet pojechali po Żydów na taką małą wysepkę, gdzieś tam była rodzina żydowska, samotna, mieszkała na wysepce, ściągnęli ją kutrem do likwidacji. Norwegowie wiedzą, gdzie są konfitury, pewnie po wojnie, gdyby wygrali Niemcy, to by mówili, my też tutaj sprawdziliśmy się dobrze. Także widzicie Państwo, tak to jest. No więc tak to w ogóle wygląda. I to była jedna rzecz. No i ten człowiek mi to powiedział i ja uznałem, że jest wariatem. No jak to? Ale potem on mi wszystko wyjaśnił dokładnie. Potem powiedział mi o aferze SNCF, mianowicie koleje francuskie SNCF. Po wojnie do ocalałych z Holokaustu Żydów wysłały do zapłacenia bilet kolejowy trzeciej klasy, żeby zapłacili ci, co przeżyli Auschwitz, za transport, za usługę transportu. To jest niesamowite, że to się o tym mówi. Jak napiszecie afera SNCF, potem koleje francuskie SNCF przepraszały za to, ale to wiadomo, jak to wszystko, jak to wygląda. I na końcu powiedział mi taką rzecz, piłem już kolejną mocną herbatę, patrzyłem się na lampę radiową 6L6, którą kupiłem przez wojenną, jeszcze chyba, albo wojenną, firmy RCA. To taka fajna lampa, którą można użyć do wielu rzeczy, do nadajników, do odbiorników, do wzmacniaczy. To była lampa, która zbudowała radiofonię amerykańską. Patrzyłem na tą lampę, patrzyłem na jakieś fajne detale, cieszyłem się towarzystwem tego człowieka i on powiedział, ale wiesz, Robert, że bombowce amerykańskie były do samego końca wojny malowane farbami z IG Farben. I wyciągnął dokumenty. A mnie wtedy zemdliło i powiedziałem, przepraszam cię bardzo, nie mogę z tobą dłużej rozmawiać, nie dam rady po prostu. A on powiedział, rozumiem. Bardzo żałuję, że zerwałem kontakt z tym człowiekiem, znaczy, że go nie przedłużyłem, że nie zadzwoniłem do niego, że nie przyjechałem potem do Gdańska na kolejną i kolejną rozmowę. Nie wiem czemu. Bardzo tego żałuję. To był bardzo wartościowy człowiek. Znaczy jest na pewno, ale wtedy to, co powiedział, spowodowało moje zainteresowanie. I właśnie dlatego zacząłem się interesować książką. Dlatego zacząłem interesować się tym tematem i znalazłem bardzo dobre filmy, zwłaszcza znalazłem filmy czeskie na YouTubie, ale już teraz nie mogę ich znaleźć. Nie wiem, gdzie one są, czy ja może szukam słabo, czy coś się stało. Oczywiście obejrzałem filmy pana Brauna. Oczywiście tak to działa. Czyli po prostu świat jest troszeczkę inaczej zbudowany niż jest i dzieje się to w tej chwili w pełni orwellizm. W tej chwili słucham Orwella rok 84 po raz kolejny w kolejnym jakimś audiobooku kolejnego lektora i muszę Państwu powiedzieć, że za każdym razem wedle swoich lat odbieram to, co jest tam napisane zupełnie inaczej, zupełnie inaczej i odbieram też zupełnie inaczej w kontekście czasów, które są. I powiem Państwu, że jakby Orwell rok 84 nawet nie jest tylko książką, jest po prostu przepisem na współczesne czasy. No to nic, to za chwilkę w następnym materiale zacznę czytać książkę i będziemy ze sobą aż do jej końca, a potem jak znajdziemy inną książkę, to może będziemy inną. Zobaczymy, czy seria się przyjmie. To jest ważne, a przede wszystkim czytam ją po to, żeby Państwo ją po prostu nabyli, ponieważ pewne rzeczy zgodnie z kanonem powinny być w domu na półce, gdzieś spdf-owane też na jakimś dysku schowanym. Po prostu. Jedni mają wielkie telewizory, inni mają wielkie biblioteki. Bądźmy tymi innymi. Wszystkiego dobrego. Szanujmy czas, który nam pozostał. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Robert Fryczkowski.